Sponsorem programu jest operator sieci Plus, udostępniający numer ratunkowy w górach sześćset jeden sto trzysta.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu P Z U, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.
Czy ty coś słyszysz?
Jesteśmy w Ustrzykach Dolnych. Bezpieczna Zima z GOPR w ten weekend w Bieszczadach. W Ustrzykach Dolnych właśnie w ten weekend Festiwal Filmów Górskich, stąd nasz gość Ola Dzik, himalaistka, alpinistka, bohaterka także na, w trakcie tego festiwalu. To już po, tak jak było?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, po, znaczy po moim wystąpieniu, ale nie po festiwalu. Festiwal jeszcze trwa. E, natomiast ja miałam pokaz w piątek z wyprawy ostatniej w Afganis- do Afganistanu. Bardzo było miło. E, z tego co wiem, to też się podobała prezentacja. Mnie się podobał też wczorajszy dzień, bo tym się różni ten festiwal od wielu innych, że nie jesteśmy uwięzieni gdzieś w mieście, tylko jesteśmy w górach. No więc byliśmy już na wycieczce skiturowej, na Tarnicy i, i w okolicy, także no, warunki śniegowe są cudne i to też na pewno dodaje klimatu temu festiwalowi.
Czyli śmiało możemy powiedzieć, że to jedna wielka integracyjna impreza, bo podróżników cała masa na tym spotkaniu, także tych, którzy góry sobie ukochali, w góry chcą chodzić i góry ciągną, więc tych opowieści jest bardzo dużo od tych, którzy góry y, podziwiają i zdobywają. Można śmiało powiedzieć, Ola, że jesteś człowiekiem gór. Co masz na swoim koncie? Co się wydarzyło w Afganistanie? Jak wyglądała ta wyprawa?
Mhm. No, myślę, że jestem człowiekiem gór, bo tak naprawdę od dzieciństwa, a od początku studiów tak wyczynowo, z nim jestem związana również zawodowo, jako przewodniczka, instruktorka. Natomiast teraz byłam w Afganistanie, w korytarzu wachańskim. To jest jedyny rejon Afganistanu, który można polecić turystom. Tam żyje ludność różna pod względem kulturowym i religijnym od reszty kraju. Bardzo gościnna, pracowita, no po prostu świetni ludzie. Jednocześnie jest to rejon mało uczęszczany i byliśmy w górach, które były bardzo ważne kiedyś dla naszych himalaistów, gdzie właśnie w latach sześćdziesiątych wykuwali moc ci, którzy później podbijali zimą szczyty ośmiotysięczne, zdobywali. Później te szczyty właśnie przez, przez wojnę zostały zapomniane przez alpinistów i ewentualnie na najwyższy ktoś tam się zapuszcza, ale w tej dolinie, gdzie my byliśmy, nie było nikogo, więc weszliśmy po raz pierwszy od blisko czterdziestu lat na Koetes, siedmiotysięczny szczyt, plus e, No na pewno tak.
Spory wysiłek?
Nie była góra bardzo trudna, na pewno jest to spory wysiłek też taki e, poznawczy, bo to jest jednocześnie taka łamigłówka intelektualna, czyli trzeba samemu rozgryźć tą trasę, porównać mapę z siedemdziesiątego drugiego roku Jerzego Wali z współczesnymi screenami z, z Google Eartha, żeby tam zobaczyć, o ile lodowiec się cofnął, e, dogadać się z lokalsami, zorganizować sobie wszystko samemu, nauczyć się trochę farsi, e, no plus e, jakby analizować cały czas niebezpieczeństwa obiektywne w górach, bo to też uległo zmianie z powodu tego, że niestety klimat się ociepla, więc e, dużo różnych rzeczy można nam spaść na głowę, czy kamienie, czy lód, które kiedyś e, były stabilne tamte czterdzieści lat temu i nie zagrażały.
Ola, ty masz y, tytuł Śnieżnej Pantery, dla tych z Państwa, którzy nie, nie wiedzą. To tytuł, który zdobywają ci, którzy zdobyli wszystkie siedmiotysięczniki byłego Z S R R, tak?
Tak.
I to jest, y, można by pomyśleć, no, do Mount Everestu jeszcze kawałek od siedemset czy siedem czterysta, Pik Lenina powiedzmy. To są góry, które można zdobywać nie będąc tak dobrze przygotowanym jak, no jak ty, jak, jak inni alpiniści?
Zacznijmy od tego, że to, to zestawienie z Everestem to jest dosyć słabe, dlatego że większość osób na Everest wchodzi z tlenem z butli, więc oni wchodzą tak, jakby wchodzili na Pik Lenina, czyli na niski, łatwy siedmiotysięcznik.
Czyli Mount Everest to nie jest żaden wyczyn, coraz częściej.
Nie, właśnie, znaczy w tej...
Mhm.
Zależy jak zdobywany.
Tak, w tej chwili nawet od kilku lat nie ma możliwości robienia tam wejść sportowych, bo jest tam zakorkowane przez turystów, którzy wchodzą tam z tlenem. Oczywiście, jeżeli ten tlen nagle im się skończy albo zawiedzie im ta aparatura, no to oni są nieprzygotowani, bo są zaaklimatyzowani do siedem tysięcy, a są na ponad ośmiu, tak? I dla, stąd tam się dzieją te wszystkie tragedie.
Mhm.
Natomiast nie zawsze jest tak, że im wyżej, tym trudniej. Trudności techniczne są też bardzo istotne i, i góra siedmiotysięczna, która jest trudna technicznie, jest znacznie większym wyzwaniem niż góra e, nawet ośmiotysięczna, ale, ale łatwa.
Zresztą świadczy może o trudności to, że jesteś jedynym Polakiem, jedyną Polką, której to się udało, która ma tytuł i y, Śnieżnej Pantery.
Jedyną kobietą z Polski, bo Polakom się kilku udało. Tak, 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 tak.
A udało się Polakom. Mhm.
Yy, także tutaj absolutnie nie. Natomiast e, z Polek kobiet jestem jedyną i jedyna, która w ogóle stanęła na piku Pobiedy do tej pory. Także, także nie ma powtórzenia, może kiedyś będzie. Także nie są to na pewno szczyty łatwe. One są sto, stopniowalne, jeśli chodzi o trudność. Od piku Lenina, na który ja prowadzę ludzi, że tak powiem, w pracy, chociaż to jest trudne też wyzwanie przewodnickie, aż po pik Pobiedy, na który bywa, że przez kilka lat nie ma wejść. Praktycznie w każdym roku jest tam jakiś niestety wypadek śmiertelny. Jest to naprawdę trudna i wymagająca góra. E, a te, te łatwe góry, yy, no właśnie jak, jak Pik Lenina, czy, czy gdzieś tam Khan Tengri, no może nie jest łatwe, ale też jest górą jeszcze taką turystyczną, czy Pik Korzeniewskiej, więc ta trudność jest stopniowalna, to jest fajne, bo każdy może sobie, kiedy już jest, powiedzmy, jakoś tam dojrzałym e, alpinistą samodzielnym, może sobie spróbować i wejść sobie na jeden czy dwa szczyty z tego zestawu e, i rozwijać się, stawiając sobie coraz wyżej poprzeczkę, aż do najtrudniejszego, czyli piku Pobiedy.
Powiedz, od czego to wszystko się zaczęło? Dziewczyna ze Śląska, teraz mieszkasz, żyjesz w Krakowie. Z racji bliskości gór ta pasja?
Pewnie trochę tak. Na pewno swoją rolę odegrał tata, który się w młodości wspinał. Teraz też jest aktywny cały czas górsko. Książki taty, opowieści taty. Jednocześnie gdzieś tam dopiero w liceum tak naprawdę spotkałam takich ludzi, którzy troszeczkę coś więcej mi pokazali niż rekreacyjne chodzenie z rodzicami. I, i zaczęłam jeździć ze studenckim kołem przewodników beskidzkich, co wbrew nazwie nie ograniczało się do chodzenia po Beskidach, bo spotkałam tam ludzi, z którymi nawzajem jakby nakręcaliśmy się i wciągaliśmy się w coraz to nowe dziedziny aktywności górskiej. Taką najważniejszą przygodą był i jest ski alpinizm. Przez lata zresztą ścigałam się, byłam w kadrze narodowej i na tych nartach skiturowych też do dzisiaj sobie, sobie lubię pośmigać. Jednocześnie przyszła też fascynacja górami coraz wyższymi, właśnie z ludźmi z tego koła i z klubu ski alpinistycznego Kandahar, który, do którego też do dzisiaj należę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za te opowieści.
Gratulujemy. Czekamy na kolejne tego typu opowieści i tego typu sukcesy. Aleksandra dziś.
Prawdziwy człowiek gór.
Dziękuję bardzo.
Aleksandra Dzik, bardzo dziękujemy.
Sponsorem programu był operator sieci Plus, udostępniający darmową aplikację Ratunek.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu P Z U, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.